Dzień 31. Modlitwa i wola Boża. Moim pokarmem jest wykonać wolę tego, który mnie posłał, i dopełnić Jego dzieło. Zabierz, Panie, i przyjmij całą wolność moją, pamięć moją i rozum, i wolę mą całą. Cokolwiek mam i posiadam, Ty mi to wszystko dałeś. Tobie to, Panie, oddaję. Twoje jest wszystko. Rozporządzaj tym w pełni wedle swojej woli. Daj mi jedynie miłość Twoją i łaskę, albowiem to mi wystarcza. Amen.
Jeżeli modlisz się modlitwą pańską, czyli modlitwą Ojcze Nasz, to za każdym razem wypowiadasz słowa: bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Czym jest wola Boża? Na pewno wolą Bożą nie jest coś takiego, że jeżeli nie uda mi się jakaś sytuacja, jakieś zamierzenie, to zwalam to na Pana Boga i mówię, no taka wola Boża. Nie. Wola Boża jest taka. Bóg chce Twojego zbawienia. Bóg chce, abyś doświadczył, doświadczała Jego miłości. Bóg chce, abyś żył. Bóg chce, abyś żyła. To jest wola Boża. Jezus powiedział nawet, że Jego pokarmem jest pełnienie woli Bożej. Wola Boża to inaczej rozpoznanie planu misji życiowej dla mnie. Wola Boża to odkrycie osobistej ścieżki powołania. Powołania życiowego, powołania profesjonalnego. Wola Boża nie ogranicza naszej wolności. Warto sobie uświadomić również to, bo niektórzy boją się modlić, by wola Boża spełniała się. Możemy porównać wolę Bożą do grawitacji. To, że chodzisz po ziemi, jest to dzięki temu, że istnieje grawitacja. Grawitacja pozwala normalnie funkcjonować nam tutaj na ziemi. Czy już odkryłeś Bożą wolę w swoim życiu?
Może to być droga powołania małżeńskiego, może ktoś odkrył drogę powołania w życiu bezżennym, a może wolą Bożą wobec ciebie jest, aby zostać siostrą zakonną, księdzem. Dlatego modlitwa jest ściśle związana z prośbą o odkrywanie woli Bożej. Jeszcze jedno chcę dodać, że wola Boża nie jest czymś statycznym. Nieustannie odkrywamy kolejne aspekty woli Bożej w naszym życiu. Nawet jeżeli już odkryłeś swoją drogę powołania i wiesz, że masz być mężem czy żoną, to na tej drodze nieustannie każdego dnia jesteś powołany, powołana, wezwany, wezwana, aby odkrywać szczegółowe aspekty tej drogi. Dlatego Jezus zachęca nas, abyśmy modlili się codziennie o umocnienie i odkrywanie woli Bożej. Zachęcam Cię dzisiaj. Podziękuj za drogę życiową, za Twoje powołanie życiowe. A jeżeli masz wątpliwości, to nie bój się powierzyć Bogu i prosić: pokaż mi, Boże, jaka jest Twoja wola wobec mojego życia.